Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dzisiejszy to euro-dolar na poziomie jeden trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt, jeden trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, natomiast wcześniejsze godziny przyniosły nam próbę przebicia poziomu jeden czterdzieści. Kurs przez chwilę lądował na poziomie jeden czterdzieści dziesięć, jeden czterdzieści piętnaście. W odpowiedzi euro, euro złoty i U S D P L N podchodzą delikatnie do góry, złotówka traci na wartości. U S D P L N z poziomu trzy dwanaście, trzy trzynaście na ten moment ląduje na trzy szesnaście, trzy szesnaście siedemdziesiąt. Euro złoty to poziom rzędu cztery czterdzieści jeden, cztery czterdzieści dwa. Szanowni Państwo, dzień dzisiejszy to tylko jedna publikacja makro, myślę, że mimo wszystko dosyć istotna. O godzinie dziesiątej zero zero indeks I F O z Niemiec, tutaj wartość oczekiwana to osiemdziesiąt pięć punktów względem osiemdziesięciu trzech i siedmiu dziesiątych punktów z miesiąca poprzedniego. Tę wartość już oczywiście poznaliśmy, została ona opublikowana na poziomie osiemdziesięciu czterech i dwóch dziesiątych punktu, także teoretycznie gorzej niż to, co było oczekiwane, ale lepiej niż publikacja zeszłego miesiąca, co może raczej pomóc tutaj euro. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia, do widzenia.